Przejdźmy do jaskini.
Tak, czyli
W głąb Barbadosu.
tak, w głąb Barbadosu, dokładnie. <laughs> Chciałam, tak, już jesteśmy chyba troszeczkę zmęczeni.
Ojej. Troszkę zmęczeni, tak.
Dobra, trzecie wspomnienie. Tak, jaskinie, nasza podróż w głąb Barbadosu.
W głąb Barbadosu.
<laughs> W głąb Barbadosu.
Zmęczeni.
<laughs>
Nie no, z tego co pamiętam, co mówił nas Godfrey, Jeffrey?
Nie, Grandly.
Grandly, tak.
Nasz przewodnik.
Ja zresztą mam go ten, nasz Grandly przewodnik, to w ogóle tak, że jest tak, że o, tu możemy pokazać, w końcu ułożyć naszej mapy, że Barbados jest tutaj, tak, tak.
Jaskiniowy freak. Tak. Bo to są Indie Zachodnie, tak? Czyli Karaiby i Małe i Wielkie Antyle.
Barbados mamy tutaj, a tu mamy wszystkie te wyspy St. Martin, St. Thomas, Antigua i San Lucia, Grenada i
St. Louis. A, Santa Lucia. Tak.
tak. Sta Lucia. Is it your... No właśnie, to taki insight. I tu mamy właśnie te wyspy, które są wulkaniczne. I właśnie Barbados jest o tyle ciekawy, że on nie jest wyspą wulkaniczną, tylko jest wyspą kredową, tak? Dobrze rozumiem.
Nie kredową, koralową.
Koralową, znaczy...
Tak, koralową.
No okej, dobra, no...
Generalnie możecie, taka jeszcze rzecz geograficzno-geologiczna. Można to zresztą zobaczyć, że te wyspy wulkaniczne, one układają się w wulkan tutaj.
Wulkan. I tu na środku jest jego, ten, stąd wystrzeliwuje.
<laughs> Tak. I widać wyraźnie, że Barbados, Trinidad i Tobago zresztą tak samo, nie są w linii
Tak. Jak to tłumaczył Grandly, że one są elementem rafy koralowej, która chroniła ten dostęp do wysp wulkanicznych.
tego wulkanu. Tak. Chroniła. Tak.
No i to jest ciekawe z tego względu, że właśnie te jaskinie są właśnie na tym koralu i cała wyspa, tak.
Cała wyspa.
No i z tego względu są one zbudowane z gliny i z, no nie wiem, to moim zdaniem tam były,
Tak. Kilka rodzajów gliny można obserwować, tak.
no tak. Ale to się już więcej nie będę wypowiadał. W każdym razie było tam bardzo fajnie.
Tak. Geologicznie to chyba by było na tyle
Z naszej strony.
z naszej strony, aczkolwiek z tego, co on mówił o tym, jak bardzo te badania na przykład tych jaskiń są na Barbadosie są zaawansowane, to
Tak. To generalnie ja wywnioskowałem z tego, że to dwóch studentów z jakiegoś uniwersytetu sobie zrobili jedną prackę na ten temat, i to by było na tyle, jeśli chodzi o badanie tych jaskiń.
dokładnie tak.
No, ale w ogóle coś ciekawe, bo dużo ciekawostek oprócz tego, że przyrodniczo tych roślinnych, to on jeszcze powiedział o tym, o tym połączeniu tych jaskiń.
Tak. A, tak, nie, no to było bardzo ciekawe, że na w ogóle Barbados podobno ma bardzo dużo tych jaskiń i można to zauważyć przez konkretny gatunek palmy rosnący na powierzchni oczywiście, który oznacza, że są tam wody głębinowe, czyli jaskinie.
Tak. A, tak. Tak. Tak, tak.
I właściwie jest to jedyna, tylko te grunty, które mają właśnie te jaskinie pod spodem, są gruntami, które nadają się do upraw.
Upraw. Tak. Ale nie do budowy domu.
Jeżeli tak. Między innymi opowiadał historię, że jakiś milioner kupił sobie ziemię, wszyscy mu mówili, że tu się wybuduje, po czym odkryli jakąś ogromną jaskinię na kilkaset albo kilkanaście, albo kilka tysięcy metrów pod tą jego działką.
Tak. Ale on i tak się wybudował. I
I podobno ma jaskinię wbudowaną w domu.
tak. No ja myślę, że to jest taki domek letniskowy dla Batmana. Że on sobie na wakacje sobie tam spędza.
No. No tak, no myślę, że jak to milioner, to jest to niewykluczone. Ale co jeszcze ciekawe, to że ten system jaskiń bywa połączony.
Tak.
Między innymi ta jaskinia, w której byliśmy, w sumie to nie jest do końca potwierdzone, tak? On powiedział, w sensie bardziej to są takie, że tak powiem, historie słowo mówione, tak?
Tak. Tak, tak.
Czyli, że najprawdopodobniej tak, najprawdopodobniej to miejsce, ono jest mniej więcej pośrodku Barbadosu, było połączone z północą wyspy i miało wyjście na wybrzeże.
No, legendy można powiedzieć. Tak. Tak.
Więc podobno niewolnicy, którzy pracowali tam na plantacji, którą zresztą widzieliśmy jej pozostałości,
Tak, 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 no.
na ogromnej plantacji trzciny cukrowej najprawdopodobniej. Tamtędy uciekali i stamtąd wypływali stamtąd na północ i próbowali się dostać na statki płynące i
Tak, tak, tak. No generalnie jak z tego szczytu zobaczyli statek, tak, to wtedy biegło się przez tę jaskinię i żeby dostać się na ten statek.
tak. Tak. W ogóle Grant Lee bardzo dużo ciekawych rzeczy nam opowiadał również o naturze.
Tak.
W gatunkach drzew i tak.
I drzew. Między innymi nam pokazywał drzewo, z którego wytwarza się paczuli. Pewnie wiele osób wie, co to jest. To jest taki zapach znany.
Ale wiele osób nie wie, co to jest.
Tak. <laughs> A wiele wie. <laughs>
A wiele nie wie. 50% ludzi wie i 50% ludzi nie wie, a 50% jest niezdecydowanych.
Tak.
Za dużo jest osób na świecie.
Tak, nie, nie mam zdania.
Tak nie zdechła wrona.
<laughs>
Właśnie, to jest... Dobra, dygresja. Później ci opowiem. O tak nie zdechła wrona.
Więc chyba coś jeszcze chcemy dodać o tych jaskiniach?
Nie, właściwie nie, ale to była bardzo fajna eksploracja i generalnie dziury i było naprawdę bardzo miło.
Super przeżycie. Nie, naprawdę w porównaniu z tymi jaskiniami, w których byłam w Polsce i w których w ogóle byłam, to to było super.
Tak. No.
No.
Ja byłem w takiej jednej w Słowenii, ale to nieważne.
To będzie w odcinku o Słowenii.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak. No więc teraz jeszcze tak właściwie kończąc, jeszcze chciałaś powiedzieć o jedzeniu i ten.
A, kończąc. Tak. Tak. Bo oczywiście te trzy wspomnienia, czy właściwie cztery, to jest nasz wybór bardzo subiektywny. A Barbados to nie tylko to. A ja chciałam dodać oczywiście o jedzeniu. <laughs> Słów kilka i jedzenie na Barbadosie jest wspaniałe. <laughs> I bardzo, bardzo dużo ciekawych i dobrych rzeczy tam próbowaliśmy. Można oczywiście i należy zacząć od ryb, których gatunków chyba nigdy w życiu tyle nie wiedziałam. Przechodziliśmy przez targ rybny i te ryby nie tylko są ogromne, naprawdę są ogromne. Są wielkości, w sensie tuńczyki po prostu jak małe cielaki. No i tak naprawdę tych gatunków nie sposób jest rozpoznać i się zorientować. To albo trzeba tam pracować, albo żyć przez całe życie i się tym interesować, bo tych rodzajów ryb jest po prostu niezmierzona ilość.
No tak, oni są przede wszystkim bardzo dobrze przyrządzane.
Tak.
Jaka dobra rybka była. Myślę, że to fajnie oddaje ten smak.
Ale jeszcze tak naprawdę ja mogłabym o jedzeniu, tak jak już to Kajtek zdążył wspomnieć, zrobić oddzielnego bloga.
<laughs>
<laughs> I jest to prawda.
Poczekajcie na odcinek o Miami. Tam będzie dużo o jedzeniu w Little Havanie.
Tak, będzie naprawdę dużo. Jest na co czekać. Ale chciałam tylko powiedzieć w sumie Nie, chciałabym dużo rzeczy jeszcze powiedzieć, ale powstrzymam się. I rybą, która jest też znakiem rozpoznawczym Barbadosu, jest flying fish, czyli ryba, która się unosi.
Tak.
Znaczy, no, latająca ryba po prostu.
Latająca ryba. Ja kojarzę z jakichś książek dla dzieci w ogóle ten pamiętam, ale że ona może nawet 30 metrów polecieć.
Tak. I też ją jedliśmy.
<laughs> Właśnie przyleciała nam na talerz.
Tak, przyleciała. I jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć dla tych osób, które mięsa nie jedzą, bo w sumie my tam za bardzo mięsa oprócz ryb nie jedliśmy.
Nie, nie bardzo.
Nie, więc niewiele Wam możemy powiedzieć o tym, jakie tam inne mięsa można zjeść, ale można zjeść różne, bo oni w mięsach się lubują.
Nie. Czekaj, nie wiem, czy się nie zastopowało. No tak.
Bo mówiłam o tym, tak, więc, ale rzeczywiście w mięsach oni się lubują i więc na pewno mięsożercy tam znajdą dużo, dużo rzeczy dla siebie.
Że mięsa.
A jeżeli chodzi o owoce morza mniej, szczerze powiedziawszy, a jeżeli chodzi o wegańskie rzeczy i wegetariańskie, to zdecydowanie tak. Ze względu na to, co już o czym wspominaliśmy, czyli te wpływy rastafariańskie i duża część ludzi tam po prostu mięsa nie je w ogóle, więc można zjeść Italii, tak? Jedzenie Italii, które jest jedzeniem rastafariańskim i można je kupić na właściwie wszędzie, sprzedawane jest na bazarkach, w barach, można nawet kupić je w Chefette, czyli w czymś, co przypomina McDonalda i jest sieciówką i można tam zjeść po prostu sobie roti z, czy to jest taki rodzaj naleśnika zawinięty z soczewicą na przykład. I to jedzenie jest bardzo dobre. Tak, nawet z samochodów sprzedają je w różnych miejscach, bardzo niespodziewanych. <laughs> Na przykład przed barem o 3:00 w nocy. No, więc chyba tym gastronomicznym akcentem z mojej strony wymuszonym <laughs> możemy zakończyć.
Tak, nie, no tak. Dobrze, no to bardzo miło was było gościć tutaj w pierwszym naszym odcinku sałatki.
No to tak jest. Pierwszy przystanek sałatki z sałatką.
Tak. <laughs> Chciałem tak posłuchać, żebyśmy ten...
<laughs>
Tak, pierwszy przystanek sałatki z sałatką, Barbados.
Barbados. Widzimy się już niedługo.
Tu Barbados. No i widzimy się już niedługo w odcinkach o Miami.
Tak jest.
No. Pa.
No to pa!
Pa.